Dzień dobry, witam na terenie Szpitala Psychiatrycznego w Rybniku. Otóż w tym roku, w maju, obchodzimy sto trzydziestą szóstą rocznicę wybudowania szpitala, oddania go do użytku i jednocześnie setną rocznicę przejęcia szpitala przed, przez administrację polską po trzecim Powstaniu Śląskim. E, jeszcze taka informacja dodatkowa. E, obchodzimy także czterdziestą rocznicę oddania do użytku odremontowanej kaplicy szpitalnej, która jako ostatni budynek po zniszczeniach wojennych została odbudowana w osiemdziesiątym drugim roku. Zapraszam na spacer po terenie Szpitala Psychiatrycznego. Otwarcie i oddanie do użytku prowincjalnego zakładu dla psychicznie chorych, bo tak nazywał się wtedy nasz szpital, nastąpiło osiemnastego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku. Pierwszym dyrektorem zakładu został jego budowniczy, radca sanitarny, doktor nauk medycznych Rudolf Zander. Do użytku oddano osiemnaście obiektów, w tym siedem pawilonów dla psychicznie chorych. Dyrektor Zander ustąpił na stanowi-, ze stanowiska w tysiąc dziewięćset trzynastym roku. Kolejnym dyrektorem został doktor Albert von Kunowski, który urzędował do lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, kiedy to szpital został przejęty przez administrację polską. Tuż za murami szpitala w czasie trzeciego Powstania Śląskiego w dniu trzeciego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku powstańcy stoczyli krwawą walkę z bojówkami niemieckimi. W bitwie tej zginął kapitan Walter Larysz. Wydarzenie to przedstawia obraz namalowany przez pana Pawła Dragona. Obraz ten możemy zobaczyć w budynku arteterapii. Należy też tu wspomnieć o zasłużonej postaci dla zakładu psychiatrycznego, mianowicie o panu Teodorze Augustynie, który był członkiem komisji przejmującej szpital od administracji niemieckiej. Pan Teodor Augustyn był organizatorem Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska w Rozbarku i Bytomiu, gdzie organizował oddziały bojowe. Brał udział we wszystkich trzech powstaniach śląskich.
Szpital został posadowiony na tak zwanej Górze Rudzkiej, która w najwyższym swoim wzniesieniu ma dwieście sześćdziesiąt metrów nad poziomem morza. To miejsce najwyższe zajmuje dzisiaj wieża wodna o wysokości trzydziestu pięciu metrów. Wcześniej w tym miejscu stał wiatrak, który mył zboże dla Rybnika. Tutaj trzynastego maja tysiąc czterysta trzydziestego trzeciego roku doszło do ostatecznej rozprawy między Rycerstwem Śląskim a wojskami husyckimi. Kiedy budowano oddział trzeci, odnaleziono masowy grób husytów. Odnalezione szczątki ludzkie wraz z orężem zostały pogrzebane obok wieży ciśnień. Na mogile usypano kopiec ziemny z głazem narzutowym na wierzchu, który do dziś zachował się w parku szpitalnym. Natomiast przy ulicy Gliwickiej wybudowano nową kapliczkę z wizerunkiem świętego Urbana. Walki z husytami uwieczniono także na wodotrysku fontanny, który znajduje się w parku szpitalnym.
Wspomniany Teodor Augustyn w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku założył w szpitalu koło artystyczno-oświatowe Przedświt. Członkowie Przedświtu prowadzili szeroką działalność patriotyczną, a dla uczczenia piętnastolecia organizacji ogłosili w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku zbiórkę na doposażenie garnizonu wojskowego w Rybniku. Za zebrane fundusze zakupili ciężki karabin maszynowy wraz z wozem i koniem. Znaczną część pieniędzy przekazano na zakup łodzi podwodnej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Zakupionej przez Polskę łodzi podwodnej ostatecznie nadano imię Orzeł. W budynku kuchni szpitalnej znajduje się najprawdopodobniej najstarszy zegar wieżowy w naszym mieście. Tabliczka znamionowa wskazuje, że wykonała go firma Karla Weissa w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. Zatem jest to równolatek naszego szpitala. Mechanizm zegara sprzężony jest z dwutonowym gongiem umieszczonym na budynku kuchni. Zegar wybijał godziny i kwadransa. Okrucieństwo drugiej wojny światowej nie ominęło szpitala. Największy jednak dramat rozegrał się w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Wtedy od strony Gliwic uderzyły na Rybnik pierwsze oddziały wojsk radzieckich. Na terenie szpitala ocalało osiemdziesięciu pacjentów. Zmarli i zabici byli chowani w grobach masowych. W czasie ekshumacji wśród zabitych pacjentów udało się zauważyć ciała żołnierzy radzieckich i niemieckich. Wszyscy zostali pochowani w zbiorowej mogile na cmentarzu szpitalnym w Wielopolu. Okrutny los spotkał ośmiu pacjentów z folwarku Józefowiec i czterdziestu trzech z rybnickiej Kuźni, którzy zostali zamordowani przez wyzwalających Rybnik żołnierzy radzieckich. Zginęła wówczas także pielęgniarka Edyta Goczoł, woźnica szpitalny oraz postronny mężczyzna. Na wewnętrznej stronie muru okalającego spacernik oddziału trzeciego widnieją swoiste grafiki świadczące o zainteresowaniach plastycznych pacjentów. W tematyce prac przeważa tematyka świąteczna i religijna. Niestety wiele z tych prac nadgryzł mocno ząb czasu. Dzisiaj pacjenci przebywający w naszym szpitalu mają możliwość realizowania swoich zainteresowań plastycznych w galerii szpitalnej.
Niech przykładem tutaj będzie jedna z ostatnich wystaw plastycznych. dwadzieścia jeden lat temu powstał na terenie szpitala nasz biuletyn. To jest to miesięcznik, który redagują pacjenci i personel naszego szpitala. Nieodłączną częścią szpitala od początku jego istnienia była kaplica pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kaplica to ostatni budynek, który po zniszczeniach wojennych został odbudowany dopiero w czerwcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Pięknie odrestaurowana świątynia została poświęcona przez biskupa Herberta Bednorza. Należy podkreślić tutaj duże zaangażowanie pracowników szpitala i pacjentów przy odbudowie kaplicy, nad czym czuwał kapelan szpitalny ksiądz Longin Blacha. Oblicze szpitala ulega ciągłym zmianom.
W ostatnim czasie powstał nowy oddział fizjoterapii. Największym jednak przedsięwzięciem jest powołanie do życia Centrum Zdrowia Psychicznego.